Zapach świeżo upieczonego chleba. Słoiki z dżemem truskawkowym stały dumnie na półce w kuchni, lśniąc w promieniach porannego słońca. Każdy z nich był małym zwycięstwem, dowodem na to, że potrafię coś stworzyć, coś, co ma smak i zapach. Tomek, ku mojemu zaskoczeniu, z entuzjazmem zabierał kanapki z dżemem do szkoły, a nawet opowiadał o tym kolegom. Pani Maria, zadowolona z efektów naszej wspólnej pracy, co rano przynosiła świeże bułki, byśmy mogli je zajadać z naszym dżemem. Te małe rytuały, ta nowa, codzienna obecność powoli wypierały z mojego życia pustkę. Cisza w mieszkaniu nadal była, ale teraz wypełniały ją inne dźwięki. Cichy śmiech Tomka, szum wody w czajniku, który znów działał, i moje własne, spokojne oddechy. Jednak życie nie składało się tylko ze słodkich chwil. Praca w księgowości, choć dawała stabilność, wciąż była źródłem narastającej frustracji. Liczby, raporty, bezosobowe maile, wszystko to wydawało się tak odległe od ciepła, które zaczęłam odnajdywać w domu. Czułam, że potrzebuję czegoś więcej, jakiegoś ujścia dla tej nowo odkrytej energii. Zaczęłam przeglądać ogłoszenia, szukając czegoś, co choć trochę rezonowałoby z tym, co czułam. Nic. Wszystko wydawało się albo zbyt podobne do tego, co już robiłam, albo zbyt odległe od moich możliwości. Pewnego popołudnia, wracając z Tomkiem ze szkoły, mijaliśmy starą piekarnię na rogu, która od lat stała pusta. Zawsze marzyłam, żeby ktoś ją otworzył. Zapach świeżego chleba, unoszący się z takich miejsc, zawsze kojarzył mi się z bezpieczeństwem i domem. Ku mojemu zdziwieniu na drzwiach wisiała kartka: wynajmę. Zatrzymaliśmy się oboje. Tomek, z nosem przyklejonym do szyby, powiedział: Mamo, wyobraź sobie, jak tu pachniałoby ciastem. Uśmiechnęłam się. To był tylko pomysł, szalony, nierealny, ale coś w nim zaiskrzyło. Wieczorem, zamiast oglądać telewizor, zaczęłam szukać informacji o wynajmie lokali, o wymaganiach sanitarnych, o tym, jak założyć własną działalność. Wiedziałam, że to szaleństwo. Nie miałam doświadczenia w pieczeniu, nie miałam kapitału. Ale wizja tego miejsca, wypełnionego zapachem świeżego chleba i śmiechem ludzi, nie dawała mi spokoju. Opowiedziałam o tym pani Marii. Spojrzała na mnie z powagą, a potem uśmiechnęła się szeroko wątują. Wiesz, moja babcia była piekarzem, powiedziała. Miała najlepsze przepisy na chleb w całej okolicy. Nigdy nie bała się marzyć. Jej słowa były jak cichy impuls. Może to nie było szaleństwo. Może to była kolejna szansa na wypełnienie pustki, tym razem zapachem świeżo upieczonego chleba.